No i wyścig się rozpoczął. Pierwszy galopuje Igo Debois, a na czele Joy Dabome oraz Jezero. Na trzecim miejscu Image de Rêve, na czwartej pozycji Furnika, na piątym miejscu Eden Piergi. Teraz mocno poprawia Jezero, a tutaj Igo Debois cały czas galopuje, a z nim, z nim została, zdaje się, Abanera. Z przodu para e, trenera Władysława Pandela, Jezero oraz e, Joy Dabome. Jezero, Joy Dabome i Image de Rêve na miejscu e, trzecim, na czwartej pozycji Furnika. Konie są na przeciwległej prostej, jeszcze do celownika około półtora kilometra. Joy Dabome, Jezero i Image de Rêve i na czwartej pozycji e, kłusuje Furnika. Joy Dabome, Jezero, Joy Dabome, Jezero i ta para wprowadza stawkę w zakręt. Odpada też Avandelma. Bardzo dobrze polem Gops i on się przesuwa na miejsce trzecie. Joy Dabome, Jezero, Gops i Image de Rêve, Factoriel, Eden Piergi, a przed nim Furnika. W połowie zakrętu Joy Dabome, Jezero, Gops. I na czwartym miejscu Factoriel, na piątej pozycji Furnika, na szóste miejsce spada Image de Rêve. Traci już Eden Piergi kontakt z czołówką. I są na prostej finiszowej. Przy wewnętrznej wyprowadza Joy Dabome. Joy Dabome finiszuje Jezero. Joy Dabome, Jezero. A tutaj najbliżej publiczności Furnika. Ależ dostała skrzydeł.
Furnika. Furnika na prowadzeniu. Furnika finiszuje e, Factoriel. Furnika, Factoriel, G zero. Furnika, Factoriel, G zero, Joy Dabome. I w celowniku pierwsza jest Furnika, na drugim miejscu Factoriel, na trzeciej pozycji kończy G zero.